Witajcie, witam was w pierwszym odcinku z Garry's Moda na trybie Troop in Terrorist Town, czy jak to się czyta, w skrócie TTT. I widzimy się na mapie. Witam was już na mapie po 19 minutach wbijania. I w tym trybie chodzi o to, że na początek zbieramy sobie bronię i później się będziemy nimi klepać. I możemy mieć tutaj kilka rodzajów tak jakby klas, chyba mogę to tak nazwać. Możemy być takim jak ja tutaj teraz jestem, czyli niewinnym, i musimy po prostu przeżyć. Jak jakiś koleś nas zacznie klepać, no to my go dobijamy, oczywiście. A jak widzimy, że jakiś koleś zabił innego, no trzeba go oczywiście zabić, no bo on jest podejrzany. Co to było? Aha, i radzę wam nie spadać z małych wysokości, bo umieracie. Oho, tutaj ktoś umarł. Czemu oni są errorami? What the fuck? Czy ktoś mi to wyjaśni? Dziwne. O, mam pistolet. Ogólnie tryb jest bardzo fajny. O, tam widzimy kolesia, który... O. Ua. No i wygraliśmy. No nie, no czemu tutaj nie? Plus jest taki, że się odrodzimy później. No za chwilę, jak będzie koniec wczytywania, kiedy możemy sobie zbierać bronię. I się odrodzimy. Czemu oni są errorami? Ja tego nie rozumiem. To jest admin? Chyba tak.
Super. Nie ma to jak się zrespić. Siema. O. Rzucę ci granata, masz, umrzyj. No nie. Szybko! Hurra, mamy shotguna, albo nie, albo tak. Ten odcinek jest głupi. Kto kogo zabija? Nie pozwolę na to. Na różnych serwerach macie różne zasady. Czasem jak zabijecie kogoś bez sensu, no to po prostu dostajecie bana. Ała, ała, nie, umarłem. Nie żyję. I widzimy się na mapie, kiedy będę traitorem i pokażę wam, jak to trzeba grać. Ogólnie traitor musi zabić wszystkich, to jest jego zadanie, a niewinni muszą bronić siebie i swoich kolegów z drużyny. No to krótkie cięcie i widzimy się, kiedy będę traitorem. Myślę, że to będzie ostatnia mapa, bo nie mogę w ogóle być traitorem. To jest 41. minuta nagrania i jeszcze ani razu nie byłem traitorem. Spróbujemy nie spadać stąd co chwila, bo na tej mapie się strasznie dziwnie chodzi. Strasznie dziwnie się po niej porusza, te drabinki mnie dobijają. O te. To jest po prostu trapienie losu. Nie. No nie, znowu. A, no tak, mamy taką fajną rzecz, którą możemy brać inne rzeczy. To jest fajne. Możemy na przykład dać tym ziomkom. O ile bym to jeszcze miał. A, ha, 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 ha. Super. Czy tutaj jest wysoko? Chyba tak.
A najgorsze jest to, że tutaj w ogóle życia nie można mieć zregenerowanego. Jak ja mam to niby wziąć? Okej. Idziemy kogoś zabić, o ile on nas pierwszy nie zabije. A super jest w ogóle to, że mamy tutaj niewidzialnych adminów na serwerze. Uuu, co to? Nie. Aha. Super. Wysoko. Chodź tu, zabiję cię. A masz, a masz, a masz, umarłem. Hurra! Tak jak mówię, nie znoszę tej mapy, nie umiem na niej grać i nie było innych. To do zobaczenia w następnych odcinkach.